Antoine de Saint-Exupéry, Mały Książę. Zanim zaczniemy, bardzo Cię proszę, poleć tego audiobooka i może też inne swoim kolegom lub koleżankom. Z góry dziękuję. Zaczynamy. Rozdział 26. Obok studni znajdowały się resztki starego kamiennego muru. Kiedy następnego wieczoru wracałem od mojej pracy, z dala ujrzałem małego księcia, jak siedzi na nim ze spuszczonymi nogami. Usłyszałem, że z kimś rozmawia. A więc sobie nie przypominasz? Mówił. To nie było dokładnie tutaj. Niewątpliwie jakiś głos mu odpowiedział, bo mały książę mówił dalej. Tak, tak, to był ten dzień, ale to nie było to samo miejsce. Podchodziłem do muru. Wciąż nie widziałem ani nie słyszałem nikogo, a jednak mały książę komuś odpowiadał. Na pewno. Zobaczysz, gdzie się zaczynają moje ślady na piasku. Masz tam na mnie czekać. Będę tam tej nocy. Byłem już o 20 metrów od muru i wciąż nie wiedziałem. Mały książę powiedział jeszcze po chwili milczenia. Czy masz dobry jad? Jesteś pewien, że nie będzie mnie długo bolało? Zatrzymałem się ze ściśniętym sercem, ale wciąż niczego nie rozumiałem. Teraz sobie idź, powiedział. Chcę zejść. Spuściłem wtedy wzrok i uskoczyłem w bok. U podnóża zobaczyłem uniesionego ku małemu księciu żółtego węża, takiego, który może skończyć z wami w 30 sekund. Grzebiąc w kieszeni, by wyciągnąć rewolwer, podbiegłem, ale na dźwięk moich kroków wąż wsiąkł wolniutko w piasek, jak zamierający strumień wody i z lekkim, metalicznym chrzęstem wśliznął się między kamienie. Dotarłem na czas do muru, by chwycić w ramiona mojego książęcego chłopczyka, bladego jak śnieg. Co tu się dzieje? Rozmawiasz teraz z wężami? Rozwiązałem jego nieodłączny złocisty szaliczek. Zwilżyłem mu skronie i dałem pić. Nie śmiałem go teraz o nic pytać. Spojrzał na mnie poważnie i objął mnie za szyję. Czułem, że jego serce bije jak u ptaszka umierającego od postrzału. Powiedział do mnie: Cieszę się, że odkryłeś, czego brak w twojej maszynie. Będziesz mógł wrócić do domu. Skąd wiesz? Miałem mu właśnie oświadczyć, że wbrew wszelkim oczekiwaniom powiodło mi się z moją pracą. Nie odpowiedział na moje pytanie, ale dorzucił. Ja także wracam dzisiaj do siebie. Potem dodał smutno. To znacznie dalej, to znacznie trudniej. Czułem, że dzieje się coś niezwykłego. Tuliłem go w ramionach jak małe dziecko, a jednak zdawało mi się, że leci prosto w przepaść, a ja nie mogę nic zrobić, by go zatrzymać. Miał spojrzenie poważne, utkwione gdzieś w dal. Mam twojego baranka i mam skrzynkę dla baranka i mam namordniczek. Uśmiechnął się rzewnie.
Wyczekałem długą chwilę. Czułem, że powoli dochodzi do siebie. Bałeś się, mój mały? Na pewno się bał, ale on tylko roześmiał się cicho. Tego wieczoru będę się bardziej bał. Znów zmroziło mnie poczucie jakiejś nieodwracalnej konieczności. Zrozumiałem, że nie mogę znieść myśli, iż nigdy więcej nie usłyszę jego śmiechu. Był dla mnie jak źródło na pustyni. Mój mały, chcę jeszcze usłyszeć, jak się śmiejesz. Ale on powiedział: tej nocy upływa rok. Moja gwiazda znajdzie się dokładnie nad miejscem, gdzie spadłem rok temu. Mój mały, ta historia z wężem i to umówione spotkanie pod gwiazdami to tylko zły sen, prawda? Nie odpowiedział na moje pytanie. Rzekł tylko: tego, co ważne, nie można zobaczyć. Z pewnością. To tak jak z różą. Jeśli kochasz różę, która się znajduje na jakiejś gwieździe, to dobrze jest nocą popatrzeć na niebo. Na każdej gwieździe zakwita jakiś kwiat. Z pewnością. To tak jak z wodą. Ta, którą mnie napoiłeś, była jak muzyka, bo był tam ten kołowrót i sznur. Pamiętasz? Była dobra. Z pewnością. Będziesz patrzył nocą w gwiazdy. Nie mogę ci pokazać, która z nich jest moja. Jest za malutka. I tak jest lepiej. Moja gwiazda będzie dla ciebie jedną z gwiazd. A więc będziesz lubił patrzeć na wszystkie gwiazdy. Będą twoimi przyjaciółkami, a potem dam ci coś w podarunku. I się roześmiał. Ach, mój mały, mój mały, tak lubię słuchać, jak się śmiejesz. To właśnie będzie mój podarunek. To będzie jak z tą wodą. Co chcesz przez to powiedzieć? Różni ludzie różnie pojmują gwiazdy. Dla jednych, którzy podróżują, gwiazdy są przewodnikami. Dla innych są to tylko małe światełka. Dla jeszcze innych uczonych stanowią zagadnienie. Dla mojego człowieka interesu przedstawiały złoto, ale wszystkie te gwiazdy milczą. Ty będziesz miał takie gwiazdy, jakich nie ma nikt. Co to znaczy? Ja będę mieszkał na jednej z nich, a ponieważ ja będę się śmiał na jednej z nich, to kiedy będziesz patrzył nocą w niebo, będzie dla ciebie tak, jakby śmiały się wszystkie gwiazdy. Będziesz miał gwiazdy, które umieją się śmiać. I znów się roześmiał. A kiedy już spojrzysz, a kiedy już się pocieszysz, zawsze się znajduje pocieszenie, będziesz rad, że mnie poznałeś. Będziesz zawsze moim przyjacielem. Będziesz miał ochotę śmiać się razem ze mną i będziesz czasem nocą otwierał okno od tak, dla przyjemności, a twoi przyjaciele będą się dziwić, że się śmiejesz patrząc w niebo. Powiesz im wtedy, no tak, zawsze chce mi się śmiać na widok gwiazd. Będą cię mieli za wariata, spłatam ci brzydkiego figla. I znów się zaśmiał. To będzie tak, jakbym tobie podarował zamiast gwiazd garść dzwoneczków, które potrafią się śmiać. Zaśmiał się raz jeszcze. Potem spoważniał. Tej nocy, no wiesz, nie przychodź. Nie opuszczę cię. Będę wyglądał, jakby mnie bolało. Będę wyglądał, jakbym umierał. Tak to jest. Nie przychodź tego oglądać. Nie warto. Nie opuszczę cię. Mówię ci, to ze względu na węża, żeby ciebie nie ukąsił. Wąż to nic dobrego. Taki może ukąsić dla przyjemności.
Ja cię nie opuszczę. Ale coś go uspokoiło. Co prawda one nie mają jadu na drugie ukąszenie. Nie widziałem, jak odchodził tej nocy. Wymknął się bezszelestnie. Kiedy udało mi się go dogonić, szedł zdecydowanym, szybkim krokiem. Powiedział mi tylko: a, jesteś. I wziął mnie za rękę. Wciąż jednak coś go dręczyło. Źle zrobiłeś. Będzie ci przykro. Będę wyglądał, jakbym umarł. Ale to nie będzie prawda. Milczałem. Rozumiesz, to za daleko. Nie mogę zabrać ze sobą tego ciała. Jest za ciężkie. Milczałem. Ale ono będzie jak stara porzucona skorupka. Nie ma przecież nic smutnego w starych skorupkach. Milczałem. Zbiło go to nieco z tropu, ale spróbował znowu. Będzie przyjemnie, wiesz? Ja także będę patrzył na gwiazdy. Wszystkie gwiazdy będą studniami z zardzewiałym kołowrotem. Wszystkie gwiazdy dadzą mi pić. A ja milczałem. To będzie takie zabawne. Ty będziesz miał 500 milionów dzwoneczków, ja będę miał 500 milionów źródełek. I także zamilkł, bo się rozpłakał. To tutaj. Daj mi teraz pójść samemu. I usiadł, bo ogarnął go lęk. Powiedział jeszcze. Wiesz, moja róża, jestem za nią odpowiedzialny. A ona jest taka słabiutka i taka naiwna i ma tylko 4 kolce, całkiem nieprzydatne do obrony przed światem. Usiadłem, bo nie mogłem już utrzymać się na nogach. Ot i to wszystko, powiedział. Zawahał się trochę, potem wstał. Uczynił krok, a ja nie mogłem się ruszyć. Nic się nie działo, tylko koło jego kostki przemknęła żółta błyskawica. Trwał chwilę nieruchomo, nie krzyknął. Padał powoli, tak jak pada drzewo. Nie było nawet nic słychać, jak upadł na piasek. Rozdział 27. A teraz, no tak, upłynęło już 6 lat. Nigdy nikomu o tym nie opowiedziałem. Znajomi, którzy mnie spotykali, cieszyli się, że widzą mnie żywego. Byłem smutny, ale im mówiłem, to ze zmęczenia. Teraz trochę mi już lżej. To znaczy nie całkiem, ale wiem, że powrócił na swoją planetę, gdyż o świcie nie znalazłem już jego ciała. To ciałko nie było znów takie ciężkie, a nocą lubię słuchać gwiazd. To tak, jakby dzwoniło 500 milionów dzwoneczków. Ale oto dzieje się coś dziwnego. Do kagańca, który narysowałem dla małego księcia, zapomniałem dodać linki. Nie będzie miał na czym uwiązać swego baranka. Pytam więc sam siebie, co się tam stało na jego planecie? A może baranek zjadł jego różę? Czasami sobie mówię, na pewno nie. Mały książę co noc przykrywa swoją różę szklanym kloszem i dobrze pilnuje baranka.
Czuję się wtedy szczęśliwy, a wszystkie gwiazdy śmieją się cichutko. Ale czasem ogarnia mnie niepokój. Każdemu może raz czy dwa zdarzyć się chwila nieuwagi i to wystarczy. Zapomniał pewnego wieczoru o szklanym kloszu, a baranek wymknął się cicho w nocy. Wtedy dzwoneczki zamieniają się w krople łez. Jest w tym wielka tajemnica. Dla was, którzy także pokochaliście małego księcia, tak jak dla mnie, nie ma na świecie nic równie ważnego jak to, czy baranek, którego wcale nie znamy, gdzieś nie wiadomo gdzie, schrupał pewną różę, czy jej nie schrupał. Popatrzcie na niebo. Spytajcie, czy baranek schrupał kwiat, czy go nie schrupał. I zobaczycie, jak wszystko w zależności od tego się zmienia. Ale żaden dorosły nie zrozumie, jakie to ważne. Jest to dla mnie najpiękniejszy i najsmutniejszy krajobraz świata. Jest to ten sam krajobraz, co na poprzedniej stronie, ale narysowałem go jeszcze raz, żeby dobrze go wam ukazać. To tutaj mały książę pojawił się na ziemi, a potem zniknął. Przyjrzyjcie się dokładnie temu krajobrazowi. Przyjrzyjcie się dokładnie temu krajobrazowi, abyście mogli z całą pewnością go rozpoznać, kiedy przyjedziecie do Afryki na pustynię. A jeśli wam się zdarzy tamtędy przejeżdżać, błagam, zbyt się nie spieszcie. Zatrzymajcie się właśnie pod tą gwiazdą. Jeżeli podejdzie wtedy do was chłopczyk, jeśli będzie się śmiał, jeśli będzie miał złociste włoski, jeśli nie będzie odpowiadał na pytania, łatwo zgadniecie, kto to jest. Bądźcie wtedy tak mili, nie zostawiajcie mnie w tym smutku. Napiszcie do mnie natychmiast, że on powrócił. Koniec rozdziału 27. Jeżeli się podobała Wam ta wzruszająca opowieść, którą dla Was właśnie skończyłem czytać, to koniecznie subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem i zostawcie łapkę w górę pod filmem. Udostępnijcie też ten kanał i te lektury, które dla Was czytam, swoim znajomym. Z góry dziękuję. Do usłyszenia w kolejnych audiobookach. Hej!